Święta, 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 najlepsza chłodna nalewka, nachlej się i nie pamiętaj, nasryj się i nie narzekaj.
Wyglądam jak pedofil? Trochę, nie? Trochę tak.
<laughs> Dobra, ostatnia szansa, jest tu jakiś casting, co mi może wytłumaczyć, o co chodzi?
Halo?
No.
Czemu?
Wy jesteście k***a.
No jestem.
Ja pierdolę. Dobra, poczekajcie.
Baba,
Ja pierdolę. O kurwa, no nie da się, nie da się. Wchodzi jakiś casting, kurwa, człowieku dominuje kurwa tych z mutacją, nie?
Gorąca! No jest. Bo nie umiem Paweł, jak to masz nalać?
Kurwa, nie tak, no kubek prosto, no jak robisz? Kurwa! Kubek prosto.
Kurwa, jebane moje Louis V! Ja ci nie życzyłem braku upośledzenia.
Oh, wow. Ale banger, nie?
I problem był taki, że my już nie mieliśmy flaszek. W trójkę byliśmy otoczeni, kurwa. Ja napalam z kuszy, Pelcu czaruje, kurwa, jebane skorpiony, ognistymi kulami ciosa Testri. Przepraszam, Heimer, bo Testri już kurwa leży, śpi. No i napalamy się. I co chwilę tak, dawaj wilki, dawaj wilki, bo musimy je zabić, żeby mi się zregenerowała flaszka, którą wypiję i mieć dalej HP. No i walczymy, walczymy, mnie już kurwa przydusił, przygwoździł mi kurwa łydkę, przyszł, przebił mi kurwa płuca, mówię, wy kurwa, nie damy się! I napalam go z tej kuszy, kurwa, już mnie chuj dusi, chuj mnie dusi, mam 6 HP, ale tak, uciekajcie panowie, uciekajcie! Napieram na jego i mnie dziabnął. No i potem Pelca zabił i Heimera, no. Tak było.
Co to k***a jest? Co tu się dzieje na tym sejmie? Co to było? Czemu losowo zrespił mi się na ryju jakiś mały zombie? K***a, no chyba żart! Co tu się dzieje?
Cześć, jak się zastanawiasz i pytasz, co się stało, no to mam kurwa ogolone brwi, wąsa i łeb, bo dostałem donaty, bo taki był cel donate. Serdecznie cię pozdrawiam. Patryk Pyka, Humpty Dumpty.
Krzychu! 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 Kurwa mać, no. Krzychu, Krzychu, Krzychu!
Wigilię spędzam u rodziców. Pierwszy dzień świąt jadę do Ukrainki, do Gdańska. Obiecała mi, że mi zrobi loda na oczach babci i matki. Bana akcja, ale mówię, dobra, chuj, w sumie to mnie trochę kręcą takie dziwne rzeczy. Jak to pójdzie viral, shot, to na mnie <laughs> ale chuj to.
Podsadź mnie, Mario.
Tak, bo ta choinka i tak na koniec dzisiaj streama kopa dostanie ode mnie, więc. Już mnie kusi. No.
Super. Dziękuję, tatusiu.
Proszę, proszę.
Czy ja mogę k***a zreportować?
O kurwa, chciałabym wam powiedzieć, że coś się stało, ale kot mi zbił szklankę, muszę iść, sorry.
Jaka jakość? Sikam. Słychać?
Tuszol nie ma swojego dzika, ponieważ w nowym roku, nadchodzącym 2025, zobaczycie indywidualne produkty Tuszola w kolaboracji z WK Dzik.
Smoking, smoking, smoking!
Zmieni, nie guzik, da mi argument, kto to może być.
Chodzi o to, że ja wchodząc do O2
Ale guzik, dobra, ja rozumiem, że się nie zgadzasz, ale powiedz, kto to może być.
Ja dole!
Może to być AB.
Na tego, wiecie na co podrywał dupkę?
Że ona się chce bać jak chuj. Ja mówię, kurwa, zaraz wjeżdżam, powijam ją na chatę.
Że koniec świata, że tak kurwa człowieku chce ją ten. Tak ona chce kurwa się, że koniec świata. Ja mówię, stary, zajebiście. On do niej tak podjechał, Litwo, ojczyzno moja. Człowieku całe to wyjebał i on mówi tak, pierdol jak skurwysyn. Zacytowałem jej, mówi tak, zacytowałem jej Mickiewicza.
Kojarzysz mój mem stary, sprawdzam?
Muszę to sprawdzić, no.
Sprawdzam.
Ja nie.
Poczekaj, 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 poczekaj. Delikatnie, delikatnie, delikatnie.
Ja nie wiem.
Ja
Ja przysięgam ci, to są prawdziwe karty, tylko nie... Ile to jest warte? I zależy czy PSA 10, ja tego nie dotykam.
Nie, troluję. Przysięgam ci, są prawdziwe karty. No przysięgam na wszystko. Przysięgam na wszystko, to nie jest wałek. Patrz, zobacz, zobacz.
Ja pierd... Ej, dobra, nie opoli do tego! To jest niemożliwe.
Ja kupowałem je normalnie, to są normalnie kupione, załatwiane, to nie jest fake.
Chłopie, my takie tematy poruszaliśmy przez święta w domu. Normalnie, chłopie, tematy kurwa, bliskości, seksu, chłopie, wszystkiego u mnie było. Wszyscy się zaczęliśmy nagle lizać przy stole. P***na akcja w ogóle, ja nie wiem.
Dobra, spadam do lasu. Kurwa, to za chujowy las. Boże święty. Jak mnie się ta gra nie podoba, nie? Kurwa, zostaw mnie, proszę! Proszę, zostaw! Kurwa! Jakiś pierdzioszek! Pierdziel się, pierdzioszku! Za gówno jebane. No i on oczywiście ma kevlar, kurwa, ja nic nie mam. Z drzewa spadłam, w piście to mam. Nie gram więcej tych turniejów zasranych!
Prezentuję wam mój nowy zegarek. Jest to najnowszy w sumie, on wyszedł niedawno z czerwonym face'em. Także tak on wygląda. Krwisty tak zwany krwisty.
Przypominam wam tylko tak dla historii, że Remek na pierwszym spotkaniu powiedział mi, zmyślił swoje nazwisko, podał mi jakieś inne, powiedział mi, że ma 28 lat, że skończył 3 kierunki studiów i że jest dziekanem obwoźnym i aktualnie pasjonuje się szydełkowaniem. I ty na niego poleciałaś. No chłopak z pasją, nie? Kurwa, jeszcze mądry. Starszy ode mnie, przystojny, mówię, kurwa, ale mi się trafiło.
Ja